Dzień doberek, dzień doberek, witajcie moi drodzy. Ja jestem Andreman i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować okręt, który jeszcze jest w fazach testowych i za niedługo zawita do waszych portów. Moi drodzy, jest to, tak jak już mówiłem szybciej, okręt w fazie testowej. Mogę jedynie pokazać ten okręt w porcie, pokazać jego uzbrojenie, jego parametry i to tylko tyle, bo niestety tajemnica jest tajemnicą. Także moi drodzy, jest to pancernik 10 poziomu i ten pancernik się nazywa MECKLENBURG. No także moi drodzy, usiądźcie sobie wygodnie, a ja was zapraszam szybciutko do prezentacji tego okrętu. No i moi drodzy, to jest właśnie ten pancernik. Ten pancernik, który za niedługo będziecie mogli się nim delektować w swoim porcie. Zobaczcie, jak on się tutaj przedstawia, jak on tu wygląda. No, muszę powiedzieć wam, że jeżeli chodzi o jego wygląd, to bardzo mi się tutaj podoba. Zobaczcie, w ten oto sposób. Ten okręt posiada, słuchajcie, bardzo dużo stanowisk przeciwlotniczych, armaty ma dość takie potężne i główna artyleria tego okrętu to są działa o kalibrze 305 mm i na dziobie są dwie wieże z czterema armatami i na rufie dwie wieże z czterema armatami. Zasięg tych dział to, moi drodzy, 22 km. Wszystko tutaj mówimy na stokowym, z tego względu, że nie mam tutaj założonych ulepszeń, ani nie mam kapitana na tym okręcie. Przeładowanie, moi drodzy, tych dział to 25 sekund. Uszkodzenia to 3600, jakie zadają te pociski OB i możliwość podpalenia 27%. Penetracja tymi pociskami do grubości pancerza 76 mm i prędkość wylotowa tych pocisków to 865, tak samo jak pociski przeciwpancerne mają również taką samą prędkość wylotową, z tym, że pociski przeciwpancerne zadają obrażenia aż albo tylko 9400.
No i słuchajcie, jest tutaj artyleria dodatkowa. To artyleria dodatkowa to, słuchajcie, zasięg tej artylerii dodatkowej, którą wam w tej chwili pokazuję, to 8,3 km, przeładowanie 4 sekundy, uszkodzenia jakie zadaje to 1500, podpalanie 5% i penetracja do grubości pancerza 32 mm i prędkość wylotowa pocisków wystrzelonych właśnie z tych działek to 900 metrów na sekundę. No i słuchajcie, okręt również posiada tutaj artylerię przeciwlotniczą. Bardzo dużo tutaj jest z tych stanowisk, podwójne stanowiska do góry są tutaj pojedyncze. Zobaczcie, tu również po bokach. No, bardzo, bardzo dużo tych tutaj stanowisk przeciwlotniczych, moi drodzy, jest. I tu są te właśnie podwójne stanowiska i tu są, moi drodzy, działka 55 mm. I teraz tak, mamy tutaj uzbrojenie przeciwlotnicze 12 razy 2 i to są 30 mm na podwójnym stanowisku. 4 razy 4 to są 30 mm na poczwórnym stanowisku i 8 razy 1 to są 55 kalibrowe, milimetrowe, przepraszam, i na pojedynczym stanowisku i 4 razy 2 55 mm na podwójnym stanowisku. No i słuchajcie, działa 12 razy 2 128 mm. I uszkodzenia na krótkim zasięgu ta artyleria zadaje, moi drodzy, tylko 340, a zasięg dział to 3 km. No i prawdopodobieństwo trafienia to jest 70%. Uszkodzenia na średnim dystansie to 375, prawdopodobieństwo trafienia to 75% i zasięg to jest 4 km. Zasięg, moi drodzy, daleki to 165, tutaj takie uszkodzenia, 165 i trafienia, możliwość trafienia, prawdopodobieństwo trafienia to 75% i zasięg jest 6-kilometrowy. I teraz tutaj posiada również on, zobaczcie, wyrzutnie torped i to są torpedy o kalibrze 533, zasięg 6-kilometrowy i prędkość to 64 węzły. Tak się tutaj ten okręt przedstawia. No i słuchajcie, okręt posiada oczywiście swój kamuflaż. To jest właśnie jego kamuflaż. I ten okręt, oczywiście bez wszystkich perek, bez wszystkiego, ten okręt ma wykrywalność na 17,1, a wykrywalność z powierzchni 12,8. Tak się ten okręt, słuchajcie, moi drodzy, przedstawia.
Może, kochani, przejdźmy teraz tutaj do rozmieszczenia pancerza. Tak, już Wam tutaj pokazuję pancerz. Mamy poszycie dziobowe 32 mm, 70 tutaj milimetrowy jest pancerz dziobowy i rufowy. I tutaj mamy 32 mm. Na przekroju tutaj oczywiście już widać poszycie boczne, ochrona przeciwtorpedowa 32 mm. Proszę. I tutaj mamy pancerz pionowy Cytadeli 75 mm. Mamy tutaj pancerz pionowy Cytadeli, grubość jest 200 mm. Mamy no oczywiście kazamaty 350 i tu jest poniżej jeszcze kazamata i tu jest ochrona przeciwtorpedowa o kalibrze, o przepraszam, o grubości pancerza <laughs> 275 mm. No i oczywiście znowu najsłabszy punkt to nadbudówki, słuchajcie. I górna część tutaj jest 50 mm. Tak tutaj ten okręt wygląda, jeżeli chodzi o rozmieszczenie pancerza. Proszę bardzo. Nie powiedziałem, jaka jest żywotność tego okrętu. Moi drodzy, żywotność okrętu jest 85 800 i ochrona przeciwtorpedowa 20%. Oczywiście kapitana ja nie mam zrobionego. Tutaj preferowane są, słuchajcie, jego tutaj perki kapitańskie, ekspert w wyburzaniu, pokazana jest czujność. Tutaj jest pociski baterii dodatkowej na dystans troszeczkę większy na zasięg, adrenalina. Tutaj również widzę, że można pobawić się, kombinować. Ja na razie, tak jak mówię, jeszcze nie pływam, a wszystkie dane tutaj Wam podaję bez kapitana, bez ulepszeń, bez niczego, jak tutaj być powinno. No i przejdźmy szybko na wyposażenie tego okrętu. Troszeczkę mi ten port się potrafi zbagować. I słuchajcie, nie mówiłem oczywiście o bombach. Są bomby na zasięg 11 km. Torpedy już oczywiście Wam mówiłem. I teraz mamy tak, obronę przeciwlotniczą. Możemy mieć zasięg, czyli zwiadowcę lub myśliwca. I teraz tutaj mamy odnawiane PW plus 429. I teraz tak, co my tutaj mamy? Standardowe, zobaczcie, No to na pewno pójdzie celność. Tutaj dam kamuflaż. No i teraz tutaj jest pytanie, czy dać na dodatkowe uzbrojenie, bo mi się wydaje, że ten zasięg 22 kilometrowy może być spoko. No zobaczymy. Na razie, tak jak mówię, nie pływałem jeszcze na tym okręcie, ale ten okręt, słuchajcie, się tak przedstawia. Także słuchajcie, jeszcze wam pokażę jeszcze raz ten okręt z bliska. Oto jest jego kamuflaż oryginalny. Jeżeli okręt ma oryginalny kamuflaż, to wiadomo, że będzie za zasoby. Zobaczymy jakie, zobaczymy kiedy i o ile, co i jak. Także moi drodzy, tylko tyle niestety mogę wam powiedzieć. Dziękuję serdecznie, słuchajcie, za uwagę. Zapraszam do subskrypcji oraz zostawienia łapki do góry i serdecznie, gorąco was pozdrawiam. Do zobaczenia na bitwach i trzymajcie się. Hejo, hejo.